Jego mać, no co mam? Wziąć gaz? Niech pan spierdala stąd.
Ale przecież ja chcę panu dać dokument.
No kurwa jego mać, no.
Co się stało?
Spierdalaj człowiek.
No przecież chcę panu zapłacić. Chcę panu...
Pierdalaj tu już.
Pan rzucił torbą, się szklanki pobiły.
Ja panu powiem, panie, jedź pan, panie, w rowu.
Tak. Szklanki miałem, pan mnie oszukał.
Mam dzwonić na policję?
Dzwoni pan, ja w sprawie szklanek będę się tu spowiadał.
Na policję mam dzwonić?
No szklanki mi pan pobił, rzucił pan torbą.
To trzeba było zabrać i iść.
Szklanki. Mam 50 groszy dla pana.
Idź pan, panie.
50 groszy uzbierałem.
Nic nie chcę, panie, idź pan, panie, w jasno cholery.
50 groszy, no. Szklanki mi pan pobił.
Gówno, pan tam nic nie było.
Nie miałem gówna.
Torba ciężka była?
Była torba i szklanki mi pan pobił.
Tak?
Miałem szklanki dla żony.
I spierdalaj, chłop.
Co spierdalaj, szklanki mam pobite. Kryształowe. Kryształowe szklanki, no. Panie, kryształowe szklanki mam.
Ja, kurwa, pójdę. Skąd masz ten paszport i ten bankomat?
50 groszy mam. A 50 groszy nie chcesz?
Spierdalaj.
Co? Szklanki, panie, pobił pan. No co pan mówi? Szklanki pan mi pobił. Pomóżcie mi, pomóżcie mi. Szklanki mi pobił.
Oj, sam dasz radę, kurwa, pierdolniesz go.
Tak, no. Tak. Co?
No to
Ja nie chcę, mówię, seksu panu wprost proponować, ale może coś takiego?
ja tu w tego.
W samochodzie, tak? To do samochodu mam przyjść do pana?
Ja tu stoję na... Tak, tu zajrzy pan.
Ale jak wtedy, co, laskę w samochodzie pan zrobić?
Nie, tu na tym, na...
Zna pan kogoś, kto jeździ za seks?
Jak co?
Za seks, czy zna pan kogoś, kto jeździ?
Za co?
Za seks. No mówię, jakąś laskę jakbym mógł zrobić. Bo ja za bardzo kasy nie mam.
Nie, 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 nie.
Nie ma takich taksówkarzy?
Nie ma takiego, nie, nie.
Nie zna pan jakiegoś.
Nie, nie, nie.
Bo ten kolega właśnie też, on mnie wywalił.
Nie, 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 nie.
Z taksówki mnie wywalił, bo ja nie chciałem wyjść, no.
Nie, proszę pana, nie, no to nie ma, fizycznie niemożliwe, to w ogóle nie ma.
Aha. No jakbyśmy przymknęli oko, coś.
Nie, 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 nie.
Kiełbasę ja panu zostawię. Co?
Stary, ale numer, takiego numeru dawno nie miałem.
Dobra, pan poczeka, ja to zobaczę. Nie ma pan jest ukryty kamerze, świetnie pan wypadł. Dobrze, że pan...
Tak?
Jakby pan wziął dresy, to by było śmiesznie nawet. <laughs> Wszystkiego dobrego, dzięki.
A gdzie pan ma tę kamerę?
Tam kolega stoi. Widzi pan?
<laughs>
<laughs> Wszystkiego dobrego, dzięki.
Tego się nie spodziewałem.
A miłego dnia życzę w takim razie, dzięki.
I co, to będę w telewizji?
W internecie. Ziemniaki pan zostawi, tak? Pan weźmie coś.
Weź pan jeszcze 2 złote, kurwa, wsiadaj pan.
No ziemniaki pan weźmie.
Kurwa.
No. Kurczaka mam uskurowanego.
Nie chcę nic, nie rozumie pan?
A, no dobra.
Pan weźmie swoje rzeczy.
No wezmę. Dobra, to następnym razem, bo ja już mam pana numer, to się będę odzywał.